Witam, z tej strony Herkos, a to jest pierwszy odcinek serii Podbojowe Maszyny. Dziś na celowniku automatyczna armatka. Jest to zwykła armatka, tylko że będzie strzelać za nas, nie trzeba będzie TNT kłaść. No i my, jak armatka będzie strzelać, to my w czasie możemy bić. Możemy się klepać o zamek. Zapraszam.
Armata już jest skończona, tylko trzeba załadować pociski. Teraz, no, trzeba położyć w dobrym miejscu pochodnie, żeby ta armatka miała swój timer. No to zaczynamy. Trzeba położyć w tym miejscu pochodnie, żeby tylko to się uruchomiło. Wtedy tu się będzie uruchamiać, tu i tu i tu i tu będzie tak dalej timer szedł. Trzeba położyć pochodnie i ją zniszczyć szybko. Więc do dzieła. Idzie. Tu musi być 6. Timer jest dokładnie zrobiony, odmierzony całkiem już na koniec. Jest tutaj raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 9 tutaj jest. To jest 9 i 10 na użycie tego. Możemy to jeszcze sprawdzić, jak chcecie. Ma to bardzo daleki zasięg. Jest to stały zasięg. Nie zmienia się za bardzo. Może nieraz. Armata naprawdę dobra. A my w tym czasie możemy się klepać, żeby podbić zamek. Ja dziękuję za obejrzenie tego pierwszego odcinka i miłej zabawy, że to z tą armatą. Może trochę czasu długo zajmuje, ale przynajmniej nie mogą rozwalić naszej armaty za pomocą łuku, który podpala też TNT. I jest nie do zniszczenia ta armata. No chyba że skończy się amunicja i wtedy... No i wtedy, no i widzicie, i armata wybucha. Ja dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Miłej zabawy. Cześć.